Gdzieś sobie powiedzieliśmy w szatni, że chcielibyśmy szybko strzelić pierwszą bramkę, najlepiej drugą i w sumie to się udało i wydaje mi się, że ułożyliśmy sobie ten mecz w pierwszej połowie. Mogliśmy zamknąć ten mecz tak naprawdę, ale, ale cieszymy się, że, że zrobiliśmy to, co, to, co mieliśmy i awansujemy dalej, ale tak naprawdę to, to w niedzielę jest, jest kolejna misja i, i po prostu chcemy, chcemy pokazać, że ten początek jest, jest zły w naszym wykonaniu i że wchodzimy na, na właściwe tory i, i po prostu zaczniemy punktować już w niedzielę.
Strzeliłeś bramkę przeciwko Polonii, chociaż najpierw twój strzał z rzutu karnego został obroniony, no ale pokazałeś, że warto do końca reagować na to, co, co robi bramkarz, a nie na przykład spuszczać głowę w dół.
No tak, gdzieś ten strzał, miałem taki pomysł od początku. Uważam, że i tak fajnie bramkarz się podniósł, z tego zareagował, ale odbił przede mnie i tak jak właśnie wspomniałeś, fajnie, że poszedłem za tym strzałem i tak naprawdę dopełniłem formalności i się cieszę z tej bramki.
Filip Wójcik krzyczy z daleka menu topka, czyli podobał się występ kolegi, tak?
Tak, tak, chwali mnie tam w szatni, pompuje, ale ja też uważam, że Filip też dołożył fajną cegiełkę i, i fajnie było, bo mamy przed sobą długi, długą podróż i w fajnych nastrojach wracamy.
A to też nie było łatwe na pewno dzisiaj pokazać się z dobrej strony, no bo ten skład był taki eksperymentalny, można powiedzieć, biorąc pod uwagę to, jak wyglądały wyjściowe jedenastki w poprzednich tygodniach.
No tak, gdzieś tam trener monitoruje nasze zmęczenie i po prostu taka decyzja, że, że na niektórych pozycjach porotował. I no cieszymy się, że to, że to się udało. A co do, co do trudności tych, tych meczów pucharowych, to tak, jak ja przynajmniej ze swojego doświadczenia wiem, że, że, te, że te mecze z, niby z, po prostu z tymi przeciwnikami z niższej ligi nie są do końca czasami tak łatwe, jak, jak wszyscy myślą. Są to ciężkie mecze i, i tak naprawdę jak wejdziesz na właściwy poziom mentalny z tymi zespołami, to tak naprawdę później widać tą naszą jakość i, i cieszę się z tego, że dzisiaj po prostu ułożyliśmy sobie ten mecz tak, jak powinniśmy i, i wywozimy awans.
No i miejmy nadzieję, że dobra passa będzie podtrzymana w najbliższą niedzielę ze Zniczem Pruszków.
No, no tak, mam nadzieję, że to będzie właśnie ten prawdziwy początek motoru i tak naprawdę wchodzimy na te tory, gdzie, gdzie zaczynamy, zaczynamy mocny, mocny akcent, żeby, żeby po prostu wrócić tam, gdzie, gdzie motoru miejsce.